Zawodników dużo, frekwencja duża.
Tak, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem i powiem w ten sposób. Na pewno jest to zasługa nie tyle wychowawców, nauczycieli, chociaż mówię, tutaj działa, to, co zrobił pan Marcin Koperek, to myślę przechodzi najśmielsze oczekiwania. Jestem mu bardzo wdzięczny i zobowiązany. Wspaniale zorganizowany turniej tutaj u nas w szkole podstawowej numer 10. Organizacja jest, to jeszcze nie na tak wspaniale zorganizowanym turnieju jeszcze nie byłem, także wielkie słowa podziękowania dla pana Marcina Koperka, no i dla rodziców, którzy ze szkoły podstawowej numer 10, którzy pięknie zorganizowali stronę cateringową, organizacyjną tego turnieju, także no, piękne działania. Natomiast no, myślę, jeżeli chodzi o naszą szkołę, o dzieci, to to jest przede wszystkim no, tutaj zaangażowanie rodziców, dzieci w samą imprezę, tak żeby ta impreza była na wysokim poziomie, a przede wszystkim, żeby młodzież mogła się rozwijać sportowo. Oczywiście jest tam jakiś ukryty cel, jakim jest koszykówka. Pan Marcin jest trenerem koszykówki, ja również, i zależy nam na tym, aby jak największa liczba dzieci, chłopców i dziewczynek uczestniczyła w promocji tej koszykówki i przede wszystkim rozwijała się koszykarsko i być może kiedyś w przyszłości właśnie te dzieci będą reprezentować jeleniogórskie kluby, a być może kiedyś nawet będą rywalizować w kraju z najlepszymi.